Witam w kolejnym challenge'u na moim kanale. Tym razem będzie coś, co mi się nie spodoba, ponieważ będę budować dom nie w moim stylu, z rzeczami, których nie lubię do Simsów i no wiecie, kształt taki, jakiego na pewno bym nigdy nie zrobiła. Także zacznijmy ten śmiechu warty odcinek. Ale najpierw jeszcze ostatni łyczek kawy. Power! Dobrze, także kształt, którego na pewno bym nigdy nie wykonała w moim domku w Simsach, to jest po prostu klocek. Zwykły klocek, prostokątny, bez żadnej innej dobudówki w tym stylu na przykład. Czemu bym tego nie zrobiła nigdy w Simsach? Ponieważ jest to nudne. Jest to nudne. Zrobienie klocka jest nudne po prostu, ale klocek z dwoma piętrami jest jeszcze bardziej gorszy. Jeszcze gorszy w sumie, nie jeszcze bardziej gorszy. Dach, którego na pewno bym nie zrobiła, to na pewno byłby taki dach. Zwykły, bez żadnych tutaj na przykład takich rzeczy ozdobnych, żeby to jakoś wyglądało w miarę sensownie. Więc to będzie po prostu taki dach. Wydaje mi się, że nie ma takiej dachówki, której ja bym nie użyła, ale są kolory dachówek, których bym nie użyła. I to by była na przykład ten kolor dachówki. O, tragedia. Powiedzmy, że dajmy jeszcze takie obramówki tego dachu, chociaż ładne, bo tutaj jakby to bez różnicy akurat. Dobra, kolejnej rzeczy, której bym na pewno nigdy nie użyła w moim domku, to byłaby połowa ścian ceglanych, połowa no w takich panelach, więc no <laughs> użyjmy sobie dzisiaj takich. Więc nasz domek będzie się prezentował w taki sposób, ale wiecie co? Ja bym tu jeszcze coś zrobiła, żeby to jednak wyglądało ładnie. Żebyście nie myśleli, że trochę się tutaj jaja sobie robię w tym odcinku znowu. <laughs> Dlatego coś bym tutaj jeszcze zrobiła ciekawego, czego bym na pewno nigdy nie zrobiła w Simsach. Dobra, później pomyślimy, ale na razie użyjmy jakichś okien, których ja nigdy nie używam praktycznie. Wydaje mi się, że to mogłyby być te okna. Te takie większe też, którego ja bym nie użyła koloru. No oczywiście tego drewnianego, ale wiecie co, nie no zróbmy ten dom, żeby chociaż jakoś wyglądał. No nie użyłabym tego kształtu, ale użyłabym na przykład białej farby tych okien, to się zalicza. Coś, czego nie robię też, to używanie za często okien, także dzisiaj sobie poszalejemy z ilością okien w naszym domku, ale powiedzmy, żeby on był symetryczny, znaczy te okna były symetryczne, żeby były na tej samej wysokości co z przodu i z tej strony. Także dobra, dla mnie to już jest za dużo okien, za dużo okien. Z każdej strony okno. Za dużo dla mnie. Dobra, drzwi, których bym na pewno nie użyła, to byłyby na przykład te drzwi w sumie, czy kiedykolwiek jej w ogóle, one takie coś w ogóle jest w Simsach? No to na pewno tego nigdy nie <laughs> używam, więc użyjmy sobie, bo no, są takie średnie, powiem wam. I sobie damy fundamenty, których nigdy nie używam, czyli no po prostu zwykła cegła, no bo no naprawdę nie używam tego. Zróbmy sobie tutaj jakieś wejście, takie większe i tutaj schody, których nie używam też, no to też będą oczywiście ceglane, żeby no, nawet będą pasować tutaj. Płot. Płot, którego nigdy nie używam i który uważam za brzydki.
To może być na przykład ten, no naprawdę go nie używam, ale on tutaj tak stylo, no nie pasuje do tego domu tak zbytnio. Bo ten biały po prostu, tego też nie używam. Dobra, kolumna, której nie używam. W sumie tej, czy ja kiedykolwiek ją użyłam? Chyba raczej nie. Tutaj zrobiłem sobie w ogóle balkon nad tym, nie wiem, czy już wam mówiłam, ale mam tutaj pomysł, żeby zrobić tutaj balkon nad tym wejściem właśnie i tutaj też tak sobie podwoimy to. Dobra, no i tutaj też zrobimy wejście, znaczy wyjście w sumie na ten balkon. I tutaj, oj, ale szkoda, będę musiała tutaj użyć dachu. Ale no muszę użyć tego dachu, którego ja w ogóle nie używam, więc to będzie znowu ten sam dach, tylko że no pociągnijmy go już trochę, żeby lepiej wyglądał. Damy sobie go w taki sposób. Dobra, to będzie w takim stylu coś. Ej, ale ten kształt nie jest zły. Jak dodałam ten balkon i to wejście, to nie jest zły ten kształt. Ten dach mi się totalnie nie podoba. Może go zmienimy jednak? Nie, no dobra, już zostawmy. Dobra, jeszcze z której strony przydałoby się zrobić jakieś wyjście na ogród? No może zrobimy sobie z tej strony ogród, z tamtej drugiej nie wiem co, garaż? Ja w sumie nigdy garażu nie robię, więc możemy sobie zrobić z drugiej strony garaż, ale tutaj zrobimy sobie wyjście do ogrodu i też z tymi drzwiami. <laughs> Ojej, tutaj tak dużo tych okien jest, może je jednak przesuniemy trochę w tą stronę. Dobra, powiedzmy, że da się przeżyć. Dobra, kamienia, który ja nigdy nie używam. W sumie jest tu dużo tych kamieni. Tego na przykład nigdy nie użyłam, a może parę razy, ale nie wygląda tak źle, więc możemy sobie użyć i zrobić taką ścieżkę właśnie z tego. Coś w tym stylu, żeby było. Tutaj jeszcze bym zrobiła ścieżkę jakby do tego garażu, który będziemy budować za chwilę. Ej, to wcale nie wygląda tak źle na razie. Dobra, no i tu zrobimy ten garaż. Czy ja mam jakąś bramę taką funkcjonalną? Mam z tego, z miejskiego życia takie coś, to sobie to użyjemy. Oczywiście damy ten sam dach, który był tam i użyjemy tego z tej samej cegły w sumie. Czy ten garaż nie jest za mały? Jeszcze go pociągnę trochę. No wygląda jak <laughs> wygląda. Średnio, średnio powiem wam. Dobra, krzaki, których ja nie używam, to są te krzaki. Ja już wiem, które krzaki. Te o, bo ja wolę, szczerze mówiąc, te bardziej. Ten żywopłot, a ten jest taki moim zdaniem średni. A no i właśnie, rzecz, której nigdy nie robię, to nie ogradzam całego podwórka jakby żywopłotem. Czyli na przykład jakbym robiła sama dom, no to bym pewnie jakoś tak tutaj zakończyła to, a tutaj zostawię jakieś puste miejsce. A teraz lecimy do końca. Ej, to nawet nie wygląda źle, więc w sumie to nie wiem, o co mi chodziło z tym, że to co źle wygląda. Nie, to nawet całkiem nieźle wygląda. I teraz tak, użyjemy tutaj roślinności, której ja nie używam zbyt często, czyli <laughs> mamy naszego tutaj <laughs> zwycięzcę. Nie, tego co na... O, nienawidzę tego po prostu. Możemy jakieś ładne jednak użyć? Albo te rzeźby. A może słonia tutaj sobie damy? Nie, dobra. Tutaj będzie lama. Tutaj może w tym miejscu damy sobie tego krzaka z kuleczkami. Jeszcze gdzieś słonia musimy dać. A tak, żeby sąsiedzi widzieli, to gdzieś tutaj z przodu musi być na pewno. To zmniejszymy sobie go i damy koło garażu. Tu będzie nasz słoń. Dobra, tutaj musimy dać auto. Czy jest jakieś auto, które ja rzadko używam? To chyba. Jeszcze w takim złotym kolorze, no to sobie damy tutaj. No ten dom... No nie jest zły, wiecie co, ma taki wajbik trójki. Nie wiem czemu, ale tak mi się kojarzy z trójką bardzo. Dobra, tutaj może też zrobimy jakiś taki placyk z tych kamieni. Jakieś drzewa tu zasadźmy. O, tego na pewno nie używam. Dobra, także musimy sobie jeszcze w tym <laughs> ogrodzie dać Gnomy! Tak zwyzywałam na szorcie, że nie lubię gnomów i mnie też wyzywaliście, także musimy je sobie tutaj koniecznie dać. Niech sobie tutaj stoją i pilnują nam ogródka, a nawet wszystkie tutaj rodzaje damy, króliczkowego, nawet mrocznego kosiarza, nawet tutaj sobie, nie no, na pewno przed tutaj musimy dać, bo sąsiedzi muszą widzieć, jakie my mamy fajne. Oczywiście, o tak, o tak. Wajbik dwójeczki. Dajemy sobie flaminga tutaj. O tak, pięknie, wspaniale to wygląda. Zróbmy sobie cmentarz koło domu, jak świry mają w dwójce. To na pewno jest bardzo przyjemne. Dobra, mamy coś, czego nie używam, czyli nie robię cmentarza koło domu. Jeszcze postawimy sobie tutaj taki stół, którego też nie używam. No i na ten stół tutaj oczywiście prosiaczka takiego musimy sobie dać. I to chyba tyle tutaj w naszym ogródku. No tutaj sąsiedzi nie patrzą, bo jest cmentarz i w ogóle. Tutaj mamy nasz garaż. Teraz przejdźmy do robienia pomieszczeń w naszym domu. Pierwsze co, to dajmy sobie schody. Dajmy sobie też takie właśnie ceglane i one by były... W sumie nie wiem, jak ja nigdy nie stawiam schodów. Dobra, damy sobie po prostu tak o na samym środku. Tutaj niech będą te nasze schody. Dobra, tutaj jakoś tak zrobimy. Tutaj zrobimy sobie salon. Tutaj będzie w sumie, nie wiem, łazienkę możemy zrobić albo jakąś pralnię. No tutaj... A, czekajcie, czego ja nigdy nie robię? Tak. Tu będzie kuchnia, tu będzie jadalnia. Nie zamykam tych pomieszczeń nigdy, nie oddzielam ich, więc sobie dzisiaj oddzielimy. Tutaj będzie salon. Dobra, i teraz tak, czego ja zazwyczaj nie robię? Ja nie robię tak, że robię jakąś na przykład łazienkę i z tej łazienki później nie ma przejścia, w sensie jest tylko przejście z pokoi i tego nigdy nie robię, więc dzisiaj musimy to zrobić. Także tu będzie jedna sypialnia, tu będzie druga sypialnia, że też tu zrobimy taką łączoną łazienkę. Dobra, kolejna łączona łazienka, hura. Dobra, no to możemy dekorować nasz domek rzeczami, których ja nie lubię. <laughs> Haha, super. Czy są jakieś łuki, których ja nie lubię? Tych w sumie nie lubię, one są takie, nie wiem, dziwne. Chociaż w sumie ten. Nie, no tego chyba bardziej nie lubię, to sobie damy ten. Chociaż nie wiem, czy można powiedzieć, że nie lubię. No są takie zwykłe, a ja wolę niezwykłe. <laughs> No, bardzo śmieszne. I jakieś drzwi, których nie lubię. No to są chyba na przykład te, ale one się nawet tutaj nie zmieszczą na jedną kratkę, więc nie będziemy ich używać. Tych drzwi nie lubię. Są bez sensu, no ale dobra, dajmy je. Do każdego pomieszczenia musimy je dać. Ale jeszcze tutaj kafelki w ogóle na zewnątrz zapomniałam dać. O tak! Piękne, piękne. Idealne to są kafelki. Dajmy je również tutaj i do łazienki, i do kuchni też je dajmy, bo są wspaniałe. One są wspaniałe po prostu. Dobra, o! Tej podłogi na pewno nigdy nie używam. <laughs> No, ona wygląda okropnie. To może jednak tej też nie używam i wygląda na taką starodawną, więc sobie damy. Tutaj oczywiście do każdego pomieszczenia. Tutaj w tych łazienkach damy jakieś inne kafelki. Te to mi się w ogóle nie podobają, więc musimy ich użyć. Dobra, no to zacznijmy sobie od tego korytarza. Czego ja nie lubię? To są, można powiedzieć, takie mega drewniane ściany z boazerią. No to... No. Albo może w tym pomieszczeniu użyjemy sobie, o, z takimi czerwonymi. I tutaj też, a tutaj będą takie drewniane same. One nie są brzydkie ogólnie te ściany, tylko one nie są w stylu, w którym ja buduję. No to dzisiaj ich użyję. Kafelek, których nigdy nie używam, to są te.
O, burza. Nawet światu się nie podoba, że ja taki odcinek kręcę z takimi brzydkimi rzeczami i się burza zrobiła. Próbuję się tutaj przekonać, sama siebie próbuję przekonać, że to jednak nie jest takie złe. O, te są brzydkie. Znaczy w sensie, nie wiem, czy można to nazwać brzydkie. Użyjemy tych, bo te mi się mniej podobają niż tamte, które pierwsze patrzyłam, a na górę sobie damy, nie wiem, może takie? A dajmy sobie takie brązowe. Dobra, no to zacznijmy od wejścia. Wycieraczka, której nigdy nie używam. O, tak, zdecydowanie to jest ta. Lustro, którego nigdy nie używam. Zdecydowanie to. Nawet dajmy sobie jeszcze bardziej złote. No i dajmy sobie tutaj może jakiś fotel. O, tak, on jest taki masywny dosyć. Nie wiem, czy tu mnie będzie blokował przejścia, no ale dobra, niech sobie stoi tutaj. I przejdziemy sobie do tego pomieszczenia i użyjemy tutaj zasłon, których ja nie lubię. No te nie są złe, ale te mi się nie podobają. Ale będą tutaj idealnie pasować, bo są takie czerwoniutkie. Dobra, czy jest telewizor, którego ja nigdy nie używam? No jest ten na przykład, albo ten. To sobie <laughs> użyjemy, tylko damy sobie jakiś stolik najpierw. Dajmy sobie ten telewizor, może go powiększmy nawet. Nie, no dobra. Dajmy sobie ten mały. Tutaj w tym miejscu damy kanapę i jeszcze stolik by się przydał. No oczywiście też ten. Dobra, lampka, lampka, lampka. Tej w sumie nie używam zbyt często, to damy sobie tą. I obrazy jakieś oczywiście na ścianę. O, kolejna rzecz, której nie robię, nie daję za małego obrazu na ścianę. <laughs> To jest totalnie za mały obraz na ścianę moim zdaniem. Dywan! Tak, tego też nie używam nigdy. Stolik! No ten, nie no ten to będzie idealnie tutaj pasował, bo to idealnie nawet pasuje do siebie kolorystycznie. Dobra, w tym miejscu moglibyśmy dać półkę na książki, też właśnie o nawet w tym samym drewnie. Tu moglibyśmy dać jakieś biurko, oczywiście w tym samym stylu. No i co, jakie krzesło? <laughs> Oho, to komputer. Do tego miejsca to w ogóle komputer nie pasuje. Dobra, w tym miejscu, czy jest jakaś rzecz, której ja nie używam? No fortepianu. Rzadko daję fortepian, bo ja po prostu nie mam miejsca na niego, więc możemy sobie tutaj go wstawić raczej. A akurat tak idealnie pasuje w tym miejscu, więc dobra. Mamy skończony nasz salon. Jest bardzo w starodawnym stylu, bo ja, no, jak już mówiłam, nie używam takich rzeczy, bo nie buduję w takim <laughs> stylu domków. Także tak się prezentuje mniej więcej. Teraz przejdźmy sobie do jadalni. W jadalni damy te same sobie zasłony. Wstawimy sobie stół właśnie ten sam, z tego samego rodzaju drewna. Jakiś dywan jeszcze tutaj. On jest bardziej różowy niż czerwony, ale może być. A właśnie, może jakieś lampy. No tak, zdecydowanie ta. Dobra, w tym miejscu zrobimy sobie szafeczki. Może w sumie barek tu zrobimy? No damy tutaj taki barek, a z tego musimy wyspę dać, żeby to pasowało do siebie. No i dobra, to chyba tyle. Tutaj już więcej chyba nic nie potrzeba. No i przechodzimy do kuchni. A w tej kuchni są giga wielkie okna i mi tutaj nie będą pasować. No ale dobra. To już w sumie zaczęliśmy robić tymi szafkami, bo ja tych szafek rzadko używam, bo mi się na przykład... Ja bym używała białych, ale patrzcie, jaki ten kolor nie jest biały, tylko jest taki zielonkawy trochę, bym dała właśnie te, bo one są rzadko używane właśnie przeze mnie. Dobra, kuchenka, której nie używam, no to jest w sumie ta kuchenka na drewno. Także dzisiaj użyjemy kuchenki na drewno. I w sumie też rzadko używam tej lodówki, która jest jakby do tej kuchenki, więc sobie ją tutaj damy. O, damy sobie taką roletę. A jeszcze zlew, zapomniałam o zlewie. Nie wiem, czemu go nie używam, nie wygląda źle nawet. W ogóle powiem wam, że ja jakoś rzadko daję zmywarkę, więc sobie możemy tutaj postawić. No i dobra, kosz na śmieci, którego ja nie używam, to jest, <laughs> haha, wszystkie, bo ja zawsze zapominam dać kosza na śmieci i później chodzą i wywalają gdzieś. A nie, czekajcie, bo tamtego na zewnątrz też nie ustawiam kosza na śmieci, więc no ogólnie możemy sobie dać jakikolwiek. <laughs> Powiedzmy, że ten. Dobra, jakieś dekoracje, których ja nie używam, kuchenne? Na pewno są, na pewno są. O, te keczupy! O, no, wygląda fajnie. No i oczywiście ten sam żyrandol, co tam w tamtych pomieszczeniach. No i dobra, kuchnię też mamy skończoną, teraz lecimy do łazienki na dole. Łazienka na dole będzie miała tą wannę z prysznicem, więc moglibyśmy ją tutaj sobie postawić. Toalety, której rzadko używam, no to to jest ta. No i też umywalka, którą rzadko używam, no to w sumie jest ta. No jest w sumie w takim samym drewnie jak te wszystkie pozostałe meble w innych pomieszczeniach, bo to jest ten sam kolor. Ten sam kolor i ten sam styl. No i w sumie tych luster też nie używam często. O Jezu, te ręczniki, tragedia, ale damy, damy. No i dobra, mamy skończoną naszą łazienkę, a w sumie mamy skończony cały nasz parter i on się prezentuje tak. <laughs> No, to nie jest mój styl. To nie jest mój styl, co ja mam wam powiedzieć. W ogóle mi się to nie podoba, ale challenge to challenge. <laughs> Także no, nie ma co tu więcej chyba komentować. Widzicie mój żal w oczach i zażenowanie. <laughs> Lecimy na górę po prostu. Dobra, tutaj możemy sobie użyć jakichś kinkietów, jakieś takie za duże. Jakbyśmy je zmniejszyli, to może by były całkiem spoko, więc sobie je zmniejszymy. I dobra, przejdźmy do pierwszej sypialni. Jedną zrobimy tutaj czerwoną sypialnię. Powiedzmy, że to będzie dla jakiegoś dziecka albo nastolatka, czy coś takiego. Dobra, łóżko, którego na pewno nigdy nie używam, to jest to, ale czy ono ma kolory czerwone? Może użyjemy sobie też tego łóżka. Tutaj możemy użyć sobie tych zasłon, chociaż one nie pasują w ogóle do tego łóżka, bo to łóżko jest nowoczesne, a te zasłony nie. No i takie właśnie robienie tego challenge'u. Dobra, tego obrazu rzadko używam, można dać. Teraz tak, tutaj komodę jakąś byśmy wepchnęli. W sumie tej nie używam, a będzie pasowała. I może jakieś kosmetyki tutaj postawimy na tą szafę. O! Tego nie używam, nie wiem co to jest, ale jakaś figurka, sztabka złota, to sobie damy. Także dobra, mamy skonstruowaną tutaj dekorację, mamy skonstruowaną dekorację na naszej komodzie i teraz tego lustra też nie używam, więc można sobie dać. W ogóle mam wrażenie, że ja tutaj używam tylko rzeczy z gry podstawowej. Nie wiem, czy ja coś używam w ogóle z dodatku? No szczerze to nie wiem. <laughs> Dobra, przechodzimy do łazienki na górze pierwszej i tutaj sobie damy prysznic, którego nie używam. No to jest na przykład ten. Dobra, tutaj kibelek, no a tutaj zrobimy sobie, o, na przykład z tych blatów zrobimy sobie umywalki. Tutaj damy ten z lewy, w sumie kolejne lustro, którego nie używam. No i to tyle w tej <laughs> łazience, lecimy do kolejnego pomieszczenia. Kolejne pomieszczenie, jakiego koloru nie używam? Żółtego, o, ho, ho, mój chłopak lubi ten kolor. <laughs> Dajmy sobie takie żółte, aż mi oczy bolą. Dobra, na pewno... O, idealne żółte łóżko mamy tutaj, więc sobie musimy je dać. Na pewno tutaj, w tym miejscu. Tutaj również zasłony by nam się przydały. Może damy te same, co były w tamtym czerwonym, ale inny kolor. Jeżeli chodzi o komodę, to tej rzadko używam. I w ogóle jakieś małe te pokoje zrobiłam. Może jednak z tych dwóch pokoi zrobimy sobie jeden większy pokój. O, tego koguta też nie używam. Też sobie damy. Tutaj możemy dać ten dywan. No i możemy tu jakiś fotel wcisnąć jeszcze. O, ten na przykład żółty. Fantastycznie. No i co? Mamy skończony nasz drugi pokój, drugą sypialnię. No, <laughs> wygląda źle, no po prostu. Dobra, nie no, zostawmy sobie już te dwie sypialnie, jak już tutaj zrobiłam. Także dobra, w tym miejscu będzie dla małego dziecka jakaś sypialnia. Także czy jest jakaś tapeta? Tej w sumie nie używam, ona jest dosyć ładna. W tym miejscu damy łóżeczko. Chociaż w sumie czekajcie, ja tego łóżeczka używam, zapomniałam. <laughs> Już chciałam ładne robić pokój. Czy jest jakieś, które mi się nie podoba? To jest w sumie takie... Nie no, jest takie nie... No o, tego na pewno nie użyłabym. W sensie, no jest takie okej, czego ja jeszcze nie lubię. No ten stolik jest taki też, taki, no niezbyt mi się podoba. Czy są jakieś zabawki, które mi się nie podobają? Chyba nie ma takich. A nie, czekajcie, no tak. Z tego samego mamy na zabawki pudełeczko, więc sobie też możemy je dać tutaj obok. Dobra, no to parę zabawek tutaj po prostu powstawiam, no bo nie mam takich rzeczy, że nie lubię dla dzieci. Nie wiem, jakoś tak nie mam. A może Dina sobie dać. Także dobra, dzieciom chyba więcej nie jest potrzebne. A ten pokój w sumie nie wyszedł taki zły. W sensie jest taki okej, te meble, no nie podobają mi się, nie wybrałabym ich, bo są lepsze w Simsach, ale te nie są złe, więc nie jest źle, nie jest źle. Przejdziemy sobie do następnej części, czyli tu będzie też łazienka. Dobra, zrobimy sobie tutaj tylko wannę. Rzadko robię, że jest tylko wanna. Jak coś jest jednego, to jest tylko prysznic, a jak jest prysznic i wanna, no to wtedy jest git, ale rzadko robię, że jest tylko jedna wanna. Tej rzadko używam, więc sobie możemy dać ją tutaj. Czy jest jakiś trzeci kibelek, którego nie używam? Tego w sumie nie używam, więc też moglibyśmy tutaj dać. O, i tą umywalkę. Chociaż ona jest taka, jeszcze jest przystępna, jeszcze jest taka okej, że ona by nawet pasowała do takiego innego wnętrza niż staromodne, więc sobie możemy je dać i tutaj tego lustra też nie używam, więc możemy też sobie dać. Dobra, daj mi papier toaletowy, bo musi być. <laughs> To używam akurat, ale no. Dobra, tutaj oczywiście ręcznik i tyle w tej łazience. Ale przejdźmy teraz do ostatniego pomieszczenia, czyli do naszej sypialni, której użyjemy kolor na przykład. A może takie coś? O, tego to na pewno nie używam nigdy. Także dajmy sobie do sypialni takie coś. Łóżko, którego nie używam do sypialni. Uwaga, chyba to. Chociaż nie, czasami używam go, jak robię jakiś babciny pokój. Ej, on nawet pasuje do tej tapety. <laughs> Dobra, dajmy jednak to łóżko. Ono najbardziej będzie pasowało, no tutaj, bo się tutaj to się nie zmieści. I zasłania całe okno praktycznie. I bym już usunęła to okno, gdybym mogła, ale nie, muszę mieć taki dom symetryczny, wiecie, z oknami i w ogóle. Tutaj wstawimy sobie szafę. Dajmy sobie tą. Może jakąś lampę tu damy? O, tak, pięknie, wspaniale. Dobra, i jeszcze jakiś fotel. O, tak, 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 na pewno, na pewno nigdy. No nie jest taki zły, dlaczego ja tych rzeczy nie używam? Ja jestem przyzwyczajona do używania jednych rzeczy i później w filmikach ja robię dosłownie to samo, tylko że mam inne challenge. Ale No, buduję dosłownie to samo. No i to jest w sumie już trochę nudne się robi. A jeszcze zapomniałam na balkon dać płytki. Te piękne linoleum. Dobra, także tak się prezentuje nasz dom, który zbudowaliśmy z rzeczy, których ja nie lubię i nigdy bym nie użyła i nigdy bym nie zbudowała tak domu. Ale tak się prezentuje właśnie nasz dom. No i jak widzicie, jest to w stylu takim starodawnym, można powiedzieć takim starszym. I to jest, zazwyczaj są rzeczy z gry podstawowej, więc to w sumie są rzeczy stworzone 10 lat temu, więc wcale się nie dziwię, że ja ich nie używam, bo one są naprawdę takie no stare już po prostu. Jeżeli ktoś robi domy w stylu starym, no to na pewno będą pasować i będą super wyglądać, ale mi nie pasują. Mi nie pasują, ja wolę nowoczesny styl, wolę używać jakichś takich białych mebli niż drewnianych, niż takich, no wiecie, takich, nie wiem, złotych obrazów czy coś takiego. Jakichś takich wzorzystych kafelek też nie lubię. Nie lubię też cegły na domie, więc to jest takie, nie lubię tych rzeźb ogrodowych, więc nigdy tego nie daję. Ani takich rzeźbionych krzaków po prostu. No i w sumie ten kolor dachu jest dziwny. <laughs> Także dobra, to był nasz challenge. On był, no nie wygląda dobrze ten dom, ale oczywiście jeżeli chcecie go pobrać, no to oczywiście zapraszam Was do mojej galerii. Ja się bawiłam średnio, no nie podoba mi się ten dom. Czuję się, jakbym budowała w Simsach 2, bo tam naprawdę nie było nowoczesnych mebli i trzeba było sobie radzić. A teraz jeżeli mamy z dodatków nowoczesne meble, no to jest jakoś inaczej, lepiej. Ale mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek i nie był nudny dla Was i byliście ciekawi, czego ja nie używam na przykład w Simsach nigdy. Także jeżeli tak było, no to zostawcie suba, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, no i lajka pod tym filmem. I oczywiście napiszcie swoją opinię w komentarzu na temat tego filmiku, bo ja czytam każdy komentarz i możecie też mi dawać jakieś propozycje tam na filmiki. Nie obrażę się. A my się widzimy w kolejnym odcinku. Na razie!